By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć kochani, słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z tagiem. Otagowana zostałam przez pannę Annę, dziękuję Ci serdecznie, moja kochana. Tak nazywa się wymarzony dom, partner. Wahałam się co do nagrania tego tagu, potem stwierdziłam, że fajnie by było przedstawić go w minucie, ponieważ ten tag mnie nie dotyczy już, bo ja mam swój wymarzony dom i swojego wymarzonego partnera i swoją wymarzoną rodzinę, o którym i o tym, czym marzyłam, się u mnie spełniło. Więc myślałam, żeby nie nagrać go, tylko właśnie o i teraz zakończyć na tym, pożegnać się z Wami cieplutko i życzyć Wam przyjemnego dnia. Ale w sumie czemu by nie? Przechodzimy do pytań i odpowiedzi. Marzyłam o domu takim, jaki mam w tej chwili, może nie aż tak dużym, bo ja mam dwie podstawowe kondygnacje, piwnicę i poddasze. Szczerze mówiąc, wolałabym taki rozłożysty, wiecie, wszystko na parterze, żeby się działo, ale marzyłam o takim, żeby mieć kominek z wyjściem w salonie, z wyjściem, kominek przy wyjściu na zewnątrz, a wyjście oczywiście na ogród. Taki mam. Jestem szczęśliwa, zadowolona i moje marzenie się spełniło. Mój wymarzony prezent, ja wspominałam już o tym, że to była latająca wiewiórka. Miałam parę lat, jak o niej marzyłam, o żywej latającej wiewiórce. Mój tata mi obiecał, że mi ją kupi. Niestety mam już 40 lat i latającej wiewiórki jeszcze nie otrzymałam. Wszystko przede mną. I tutaj pytanie trzecie, oczywiście mój wymarzony partner. Mój wymarzony partner to jest mój mąż. Mój mąż ma wszystkie te cechy, o którym ja marzyłam, aby mój partner miał. Czyli mój mąż ma długie włosy, mój mąż ma ciemną karnację, ma ciemne oczy, jest wysportowany nadal, jest bystry, jest wykształcony, jest żartobliwy. Tak, czego chcieć więcej? Wszystkie te cechy, które ja w sobie pielęgnowałam, żeby mieć, wiem, nie ma ludzi idealnych, mój mąż taki jest. Tak. Na takiego trafiłam, taka bestia mi się trafiła. Mój wymarzony zawód. Nie posiadam takiego, ja się chwytam każdej pracy, żadnej pracy się nie boję. W miarę możliwości teraz, bo wiecie, nie każdą mogę wykonywać, ale nieraz potykam się z motyką na słońce. <laughs> Tak, wróć. No ale tak, nie mam wymarzonego zawodu.
Jeżeli o taki zawód pracowy chodzi, bo nie wiem, czy o wykształcony. Moje największe marzenie oprócz wiewiórki, która też jest moim marzeniem nadal, to jest oczywiście, też już o tym wiecie, zobaczyć chiński mur i zobaczyć zwykły żużel, czyli jak motory jeżdżą, tak? Do tego dążę. Żużel oczywiście w przeciągu 5 lat tak sobie postanowiłam, że pojadę i zobaczę. Co chciałabyś wiedzieć, jak wygląda moje życie za 10 lat? To znaczy, ja chciałabym żyć. Nie pytajcie, to szybka odpowiedź, nie zagłębiajmy się w to. Mojej wymarzonej randki nie mam. Ja mam codziennie z moim mężem randki. Mój mąż wie, że jak przyjeżdża z pracy, to ja jestem. Kiedy wyjeżdżam gdziekolwiek i mnie nie ma w domu, to nie to, że znaczy tak, tęskni oczywiście, ale mówi, że moje miejsce, gdzie zawsze przyjeżdża i ja siedzę, jest puste. Nie lubi tego, bo wie, że jak przyjeżdża z pracy, to ja w tym miejscu jestem. Tak. I tak samo jest z wakacjami. My wyjeżdżamy często na wakacje. Częściej oczywiście z córką moją wyjeżdżam, bo mamy takie babskie sprawy, ale z mężem też i to są spontany przeważnie. Przeważnie, to znaczy ja inaczej. Ja wcześniej niż są wakacje już planuję, kiedy wyjedziemy na jakiś urlop, na wczasy, no niekoniecznie, ale na urlop, na jakieś dłuższe weekendy albo krótkie, tylko sobota, niedziela, bo trzeba zaklepać o nocleg oczywiście. Ale przeważnie już na miejscu są to spontany, chociaż ja się troszeczkę tak po cichu zawsze przygotowuję i sprawdzam, co w danym mieście możemy zobaczyć, albo gdzieś tam jakiś koncert, albo jakiś kabaret, albo cokolwiek. Przeważnie wychodzi to w połowie, bo zawsze mamy jakieś coś jeszcze do obejrzenia, albo sami sobie coś wymyślamy i jest fantastycznie. Czas wolny. Ostatnimi czasy mam aż nadto, ale mogę się pochwalić, że zaczęłam pracę. Co prawda na razie tylko na staż, ale dobre i to. Tak. I mój wymarzony kanał, jeżeli chodzi o kanał YouTube'owy, to ja, jeżeli mój, chodzi o to, że jeżeli to byłby mój wymarzony kanał, jaki ja sobie wymarzyłam, może tak wymarzyłam, no to chciałabym dobić do 1500 subskrybentów. Nie wiem, co się dzieje, już Makija poruszyła też ten temat. Kochana, pozdrawiam Ciebie. Co się dzieje, że na łeb, na szyję spadają subskrypcje, potem się podwyższają gwałtownie, potem znów spadają, nie wiem, o co chodzi, czy YouTube macza w tym palce, czy po prostu ludzie, nie wiem. Także ja bardzo bym chciała dobić do 1500 subskrypcji. Tak. I taki szybkie odpowiedzi na szybkie pytania. Cieplutko się z Wami żegnam. Wszystkiego dobrego. Do jutra. Pa, pa.